W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Chryste eleison, Chryste eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Post to ofiara, która leci prosto do nieba i zaraz prosi: Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest dobrem dla duszy i ciała. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post daje wielkie siły do walki z pokusami i przeciwnościami. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post zaspokaja wyższe potrzeby. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest stanięciem twarzą w twarz z rzeczywistością taka, jaka jest. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez post przyjmujemy tę rzeczywistość bez lęku. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest zatrzymaniem fali konsumpcji. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post wyzwala człowieka od niego samego. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post wyzwala człowieka od wewnętrznych sideł świata. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest lekarstwem na rozleniwienie. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post ratuje duszę od głodu i ciało od tycia. Panie Jezu, daj mi łaskę. Poprzez post dusza rządzi ciałem. Panie Jezu, daj mi łaskę. Gdy człowiek pości, odpoczywa i wycisza się. Panie Jezu, daj mi łaskę. W czasie postu organizm czyni wewnętrzne porządki. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to dar od Boga, łaska. Panie Jezu, daj mi łaskę. Umiłowanie postu jest obrazem życia anielskiego. Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post umożliwia poświęcenie się człowieka sprawom duszy. Panie Jezu, daj mi łaskę. W dni postu człowiek upodabnia się do samego Boga, żyjąc bardziej duchem niż ciałem. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to namiastka doskonałości w człowieku. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to wstęp do wolności, jaka daje uwolnienie od potrzeb ciała. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to pewnego rodzaju wyróżnienie i wybranie do większej doskonałości. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to łaska osobliwa i cenna w oczach Boga. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post uwalnia od zbytniego przywiązania do spraw materialnych. Panie Jezu, daj mi łaskę. Każdy rodzaj postu sprawia w człowieku pewne zmiany. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post uczy wstrzemięźliwości we wszystkich dziedzinach życia. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post pozwala duszy oddalić się od niskich żądz. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez dar postu jest się siostrą aniołów i żyje się jak one. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas błogosławiony, w którym można więcej wyprosić. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas podwójnego klęczenia. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas okazywania pokory. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas, w którym ciało milczy, by oddać moc duchowi. Panie Jezu, daj mi łaskę. W czasie postu Boże łaski spływają szeroko na duszę. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to dowód miłości i posłuszeństwa Bogu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to dowód, że sprawy duszy biorą w moim życiu górę nad sprawami ciała. Panie Jezu, daj mi łaskę. Brak postu jest oznaką, że konsumpcja przekroczyła pewne granice. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post można wyprosić przez pokorne i wytrwałe modlitwy. Panie Jezu, daj mi łaskę. Nie ma żadnych okoliczności do rezygnacji z postu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest pragnieniem Boga, życia wiecznego i szczęścia swojej duszy. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest poskromieniem zmysłów. Panie Jezu, daj mi łaskę.
Przez post zyskuje się siłę do stawienia czoła wyzwaniom i pokusom kolejnych dni. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest świadomą ofiarą składaną Bogu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest łaską i darem Bożym. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest łaską wysłużoną przez wytrwałą prośbę. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest darem otrzymanym przez podejmowanie wyrzeczeń na miarę swoich sił. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest otwartą formą buntu przeciwko demonicznemu światu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest sprzeciwieniem się dyktaturze własnego ciała, własnego dobrobytu i wygody. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest wyróżnieniem w łasce. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest powołaniem do grona ludzi sprawiedliwych. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post łagodzi zapalczywy gniew Boży na ludzkość. Panie Jezu, daj mi łaskę. Pokutująca armia jest ostatnią nadzieją dla świata. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest łaską podobania się Bogu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest czasowym wyrzeczeniem. Panie Jezu, daj mi łaskę. Łaska postu daje człowiekowi poczucie, że żyje dla celów wyższych. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest powodem do radości, jak gdyby wyprawą wojenną dla rycerza. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez post krzyżujesz plany wrogom Boga. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez post zdobywasz dla Boga nowe dusze. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez post zdobywasz łaski, których nigdzie indziej nie można zdobyć. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest dniem walki i dniem zaszczytu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest dniem niezwykłym, dniem jaśniejącym na tle innych dni. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post pomaga zobaczyć nasze życie z perspektywy wieczności. Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez dar postu cały tydzień pracy nabiera właściwego kształtu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest dniem zwrócenia się do Boga. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest oddaleniem spraw ludzi i przyjemności. Panie Jezu, daj mi łaskę.
Dzień postu jest strażnikiem życia człowieka. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest łaską dla dusz czystych. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest narzędziem pokuty dla grzesznika. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest sposobem wypraszania łaski. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest ukryciem się w sercu Boga. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest odtrutką na wszystkie zniewolenia. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest oczyszczeniem ciała, dusz, umysłu, przyzwyczajeń, relacji i całego życia człowieka. Panie Jezu, daj mi łaskę. Wytrwały post porządkuje człowieka wewnętrznie. Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest niezbędną częścią życia. Panie Jezu, daj mi łaskę. Ci, którzy poszczą, cieszą się miłością i uznaniem Króla. Panie Jezu, daj mi łaskę. Poprzez post człowiek oddaje chwałę Bogu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Boże, z Twoją pomocą potrafimy i będziemy pragnąć postu. Panie Jezu, daj mi łaskę. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, który sam stawszy się człowiekiem, trapiłeś Twoje najświętsze ciało licznymi postami. Zechciej uczynić nas zdolnymi do naśladowania Twojego doskonałego człowieczeństwa przez łaskę postu, który żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.